Guys, bardzo wam dziękuję za ostatnią aktywność, naprawdę mega mi ciepło na serduszku, jak widzę ostatnie lajki, ostatnie wyświetlenia i tak dalej, i tak dalej. Także w ramach podziękowania zostawiam wam tego skina, zostaw tę łapkę w górę, napisz w komentarzu, po prostu oceń ten turniej w skali od jeden do dziesięciu. Jestem bardzo ciekawy, jak oceniam zbliżającego się Majora w skali od jeden do dziesięciu. Możesz sobie napisać, ale nie musisz. I już za niedługo wyniki na moim Discordzie. Dzięki! Siema, otóż wielokrotnie, drogi widzu, wspominałem Ci, że ja e-sport śledzę tak średnio uważnie. Przez względu na co nie czuję się zbyt pewien tego, żeby wam analizować i żeby wam dawać moje piki właśnie na Pick'ema. Przez wzgląd na to, że nie uważam się za taką osobę, która by tutaj miała coś więcej do powiedzenia. W związku też i z powyższym stwierdzam, że dzisiaj po prostu zobaczymy na piki innych i nimi zainspirujemy. A na koniec pokażę wam naprawdę bombę, która może wam wiele, wiele pomóc, jeżeli chodzi właśnie o analizę tego to właśnie turnieju. E, stop, uciekła myszka, tu jest myszka. Na samym początku widzimy e, analizę Snaxa, w sensie analizę. Analizę możecie sobie zobaczyć oczywiście, wszystkie te materiały linkuję w opisie jako źródło. E, te wszystkie czasami szoty ze streamów, czasami też ci profesjonaliści nagrali właśnie e, filmy, w których to właśnie analizowali. Możecie sobie zobaczyć, co za, jakie były za, jakie były przeciw, jeżeli chodzi o te wybory. Tak jak możemy sobie zobaczyć, że trzy zero E N S, następnie mamy to H A I H E, coś takiego, w każdym razie ta mongolska organizacja tutaj. No i jeżeli chodzi o tą e, siedem drużyn, które tak na dobrą sprawę przejdą dalej, to możemy zobaczyć, są to te piki. Oczywistym jest, że to jest właśnie na fazę tych challenges, to co mówiłem wczoraj, jeżeli nie widziałeś, to koniecznie sobie zobacz tamtą właśnie fazę, jak ten turniej został podzielony, jak to wszystko zostało tak na dobrą sprawę rozegrane. Możemy zobaczyć, że na legendy jeszcze przyjdzie czas, ale to chyba za tydzień albo za półtorej tygodnia. Obczaj sobie wczorajszy film. Tak czy siak możemy zobaczyć, że póki co pikujemy fazę challengersów, także też sprawdź, czy jesteś w dobrym miejscu, bo jeżeli oglądasz ten film na przykład za trzy tygodnie i chcesz czempionów pikować, to tak trochę źle trafiłeś. Tak czy siak możemy tutaj zobaczyć, tak wygląda deal właśnie to Snaxa. Następnie Izak, czyli też według mnie osoba, na której na pewno warto patrzeć. zero trzy dla nine Z, ten Force trzy zero oraz N C i te drużyny, które możemy tutaj zobaczyć, też wyszły dość ten. Jaka, jaką drużynę pan Piotrek zasłania tutaj? Chyba się niestety nie dowiemy. No chyba się nie dowiemy, ale to chyba jest Vit-, nie, Vitality jest tutaj. No to Liptona pan nam zrobił. A nie, to będzie G dwa, to będzie G dwa, bo możemy zobaczyć, że tu jest oznaczone, to jest po prostu ten. Także no Piotrek trochę realizatorsko leżysz, ale no cóż, G tutaj rozszyfrowaliśmy. Następnie mamy oczywiście Kubika, jak możemy sobie zobaczyć, tak wygląda ten, tutaj możemy zobaczyć, że Vitality na trzy zero, Mongołowie tutaj zero trzy, ok, nie ma się co dziwić. Szpero następnie, Szpero również daje jako trzy zero Vitality, ogólnie taki mały spoiler, że najczęściej na trzy zero pojawia się albo Vitality, albo E N S właśnie, także oni tutaj często są stawiani, a jeżeli chodzi o zero trzy, najczęściej zauważyłem właśnie Renegades oraz y, tych, ten mongolski zespół. Y, to samo możemy tutaj zobaczyć u właśnie Trillaxa, czyli też jednego z większych zagranicznych właśnie to youtuberów, streamerów, że się tak wyrażę. Jeżeli chodzi o te teamy, które przejdą, bardzo podobnie zawsze to wygląda, czyli bardzo często widzimy tu G dwa, Astralis, oczywiście Vitality albo w trzy zero, albo tutaj y, możemy zobaczyć właśnie w tych siedmiu drużynach. E N S tak samo, oczywiście tutaj możemy zobaczyć Outsiders i Liquid często są tutaj wrzucani, y, to samo możemy zobaczyć. Tutaj są, jeżeli chodzi o pana właśnie GeT_RiGhTA, czyli y, byłego prosa, możemy tutaj zobaczyć, że to jeszcze Complexity się pojawiło, y, co jest takim dość nowością, bym powiedział, jeżeli chodzi o te drużyny, jako zero trzy oczywiście Renegades. To samo tutaj, co ciekawe, pan y, Philip, czyli bardzo znany, chyba największy youtuber, tak na dobrą sprawę. Nie, nie największy, ale jeżeli chodzi o takie techniczne aspekty, jeżeli chodzi o samą grywalność, to chyba największy Counter-Strike'owy youtuber. On tylko trzy zero daje Mongołów. Szczerze nie wiem, chyba sobie coś wypił wcześniej, albo po prostu chce być niesamowity. Mi się wydaje, że to też może być za sprawą tego, że po prostu ziomek chce być niesamowity. No okej, zdarza się i tak w życiu, tak? Następnie mamy pana Szoka, to jest bardzo duży właśnie rosyjski youtuber, nie, nie wiedziałem wcześniej, ale przez to, że ma duże community, mam wrażenie, że jeżeli coś mówi, no to powinien to przynajmniej raz przeanalizować. Jako trzy zero N, następnie tutaj Mongołowie i tutaj siedem drużyn możemy zobaczyć, wygląda następująco i na samym końcu zostawiłem jeszcze mister Maxim, czyli A K A Banana Gaming, bardzo znany youtuber, szczerze jeden z moich ulubionych, jeżeli chodzi właśnie o takiego Counter-Strike'a. trzy zero N, Mongołowie zero trzy to chyba jeden z najczęstszych pików. E, możemy tutaj zobaczyć i cała trójka wygląda w ten sposób. I to były takie dane, które chciałem zebrać właśnie, żeby pokazać wam, jak pikują inni, gdyż wiadomo jest, że oni są pewnym wyznacznikiem, są ludzie, którzy się mega znają, które mają tak na dobrą sprawę jeszcze poczucie takiej odpowiedzialności, że jeżeli coś mówią na filmie, to przynajmniej powinni, nie mówię, że tak jest, ale przynajmniej powinni rozważyć to dwa razy i powiedzieć, czy na pewno im chce coś doradzać, jeżeli już doradzają, jeżeli już doradzają. Ja tak robię, wiem, że się do tego nie nadaję, więc po prostu nie doradzam. I teraz jeszcze jeden artykuł, który według mnie jest naprawdę, naprawdę mega, mega cenny i mega ważny, a mianowicie za pomocą e, Artificial Intelligence, czyli sztucznej inteligencji, e, to zostało tutaj przeanalizowane przez panów z G G Predict. Już często zdarzało mi się właśnie zaciągać ich to właśnie analizy do moich filmów i możemy zobaczyć, że przeanalizowali, przeanalizowali oni, uwaga, dziesięć milionów razy całą tą właśnie fazę Challengersów. I tutaj mamy na dobrą sprawę procentowe szans, procentowe szanse na to, kto przejdzie dalej. Widzimy, najwyżej jest Astralis. To ciekawe w e, tych pikach, które pokazywałem przed chwilą. Tych profesjonalistów ani razu nie zobaczyliśmy e, teamu właśnie Astralis. To jest dla mnie dość ciekawe, aczkolwiek możemy zobaczyć, tutaj ma zdecydowanie największe szanse, gdyż aż osiemdziesiąt osiem procent. Ciekawie to wygląda. Na drugim miejscu ENCE, także też nie dziwi mnie w ogóle ich wybór, tak na dobrą sprawę. E, tutaj wielu profesjonalistów stawiało na ENCE, także jak najbardziej ok. Następnie mamy e, Vitality. Gdzieś tam chyba przejawiały się jeden Force na trzy zero, ale nie jestem pewien. G dwa nie widzieliśmy już nigdy i te drużyny wcześniej, te drużyny dalej już nigdy nie widzieliśmy jako trzy zero. Możemy zobaczyć, że oni chcą właśnie bezpieczną opcją, żeby obstawić na te, które wyjdą z siedmioma punktami. Jeżeli sobie postawisz na dobrą sprawę, to mamy ile? osiem drużyn? dwa, cztery, sześć, osiem drużyn. Jeżeli sobie postawisz na nie, no to jest bardzo duża szansa, że po prostu tak na dobrą sprawę coś tam ci jakieś punkciki wpadną. Następnie przechodząc dalej, możemy zobaczyć, że najniżej jest I H C, czyli właśnie ta mongolska organizacja, w sensie z mongo-, mongolskimi graczami, niecałe sześć procent na przejście. Wiadomo jest, że byłaby mega rewelacja. W sensie oczywiście mówię pod względem sensacji, pod względem rozgłosu i tak dalej, to sześć procent wyjść naprawdę grubo, ale zobaczymy, że drugie od końca są oczywiście Renegades, czyli australijska organizacja, trzynaście procent na przejście, często się pojawiali jako zero trzy, czyli jako ci, którzy odpadną. Dużych szans im nie daje, co możemy zobaczyć też właśnie zostało wychwycone przez Artificial Intelligence, jak możemy zobaczyć. No, także tak. Co ciekawe, na Inzi, które często, znaczy często tam chyba dwa czy trzy razy się pojawiły jako zero trzy, możemy zobaczyć, że tutaj jest właśnie pojawia-, pokazywany w taki, a nie inny sposób. Bad News Eagles, yy, to się pojawiło też u któregoś z panów, o dokładnie, u Trilexa, tylko mam wrażenie, że też może być kwestia sympatii do danej drużyny. To już tak na dobrą sprawę co do samej analizy, pewnie jeżeli byś posłuchali pana Trilexa, pewnie bym na ten temat powiedział. Jeżeli ty jesteś zainteresowany, jeżeli chcesz to dobrze przemyśleć, to według mnie post, który pokazuje tutaj, czyli właśnie przeanalizowanie dziesięć milionów razy, zostało ten cały właśnie ta cała faza przetworzona przez sztuczną inteligencję. Według mnie jest to naprawdę bardzo cenne źródło informacji, z którego naprawdę należy czerpać No i co? Mam nadzieję, że Wam dobrze pójdzie, życzę Wam powodzenia, przeanalizujcie dobrze, wybierzcie mądrze i zyskujcie sobie punkciki, ulepszajcie odznakę. No, let's go!